Dzień dobry Państwu. Wizyta robocza w Moskwie. Realizujemy nowe projekty. Na razie nie będę zdradzał, co konkretnie będzie, ale niektórzy z polskich polityków już powinni się bać. Wszystko będzie w moich kanałach, na social mediach. Proszę. Patrzeć, proszę oceniać. Będą ciekawe materiały, będą nowe dowody potwierdzające pewne związki bardzo niepokojące z punktu widzenia polskiej polityki, realizacji polskich celów. Będziemy pokazywać, kto stoi za plecami polskich polityków, tak zwanych polskich polityków, albo polityków polskojęzycznych.